Naszym następnym urządzeniem innowacyjnym, które możemy również zaproponować naszym pacjentom w terapii wspomagającej, jest laseroterapia dożylna i dotkankowa. Innowacyjność polega na tym, że możemy tutaj promienie lasera, oczywiście kolory tęczy, które są w laseroterapii stosowane, zastosować dożylnie, czyli bezpośrednio wchodzi kontakt wiązki lasera odpowiedniego koloru z tkankami krwi, z komórkami krwi. Możemy również zastosować ten laser dotkankowo, na przykład jeżeli mamy okolice, które mamy leczyć, czyli okolice kręgosłupa, okolice stawowe, tam gdzie zazwyczaj mamy problemy z bólem i z różnego rodzaju chorobami zwyrodnieniowymi, możemy również poprzez specjalne igły doprowadzić tam wiązkę światła, ponieważ wiązka światła laserowego, która ma odpowiednią długość, nie potrafi przeniknąć przez grubą skórę, dlatego też ta metodologia powoduje, że my jak gdyby zbliżamy się do ośrodka, które chcemy leczyć. W ten sposób poprawiamy efektywność tej terapii. Jest to również metoda, która może mieć zastosowanie w wielu chorobach, ale również i w onkologii, ponieważ możemy ze swobodzeniem wspomagać terapię na przykład ubocznych skutków chemioterapii, czyli możemy regenerować tkanki błony śluzowej laseroterapią. Możemy również w związku z fotouczulaczami zastosować szczególnie na skórze razem z odpowiednią długością lasera możemy wzmocnić i leczyć choroby nowotworowe skóry. Tutaj, żeby zastosować metodę laseroterapii dożylnej, dotkankowej, musimy oczywiście posiadać odpowiednią wiedzę, żeby ta metoda była jak najbardziej skuteczna w terapiach.